Dzień dobry Państwu, czołem panowie. Konrad Howard, Booksy i Kacper Nowicki, No Magic. Wpadliśmy w redakcji na taki szatański pomysł, żeby rozmawiać o innowacjach z ludźmi, którzy te innowacyjne firmy budują. Zacznijmy może od tego, czym wasze organizacje się zajmują, jaka to jest skala biznesu i na czym ich innowacyjność polega. Konradzie, ty pierwszy.
Booksy jest polskim startupem, który powstał w 2013 roku, najpierw w Stanach, później rozwijaliśmy się w Polsce, w Anglii, we Francji, w Hiszpanii. Firmy opuszczono kraj. Jest to aplikacja do omawiania biurów w branży, która wykorzysta obecnie swój aplikację pomocy w tworzeniu biurów państwa specjalistów, specjalistów biznesu, wniosków robotycznych. Jest to aplikacja, która często występuje w aplikacji do Amerykanów. A do tej pory pozyskaliśmy środki 3,5 miliona dolarów.
Razem uzbieraliście ile? I zupełnie chcieliście robić ten startup robiliście kiedy
Głównie robimy to w sferze startupów. Startup 12 to powstało od tego jak na
Piotrze, No Magic, już nie software, a przynajmniej nie tylko software, no bo jest to biznes robotyczny.
Tak, my budujemy software i AI, instalujemy na robotach przemysłowych, sami te roboty budujemy, wdrażamy klientom w ich magazynach. Te roboty wykonują pracę, którą przemysłowi operatorzy wzruszeni czy
Te
Te roboty sprzedają naszym klientom subskrypcyjnie co roku 100 dolarów za licencję na roboty. My jesteśmy częścią Booksy, inteligentnych robotów do wykonywania wszelkich robotów wkrótce na pewno
24, 244 miliony dolarów. Jesteście wcześniej, ale to nie jest duży problem. Panowie, wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Czy z waszą innowacyjnością jest dobrze, tak sobie, czy bardziej źle? Bo chyba zależy od tego, które czynniki weźmiemy pod uwagę, bo z jednej strony powstaje w Polsce takie firmy jak wasze, tym przykładem, jak HiFi, jak Eleven Labs, oczywiście nie wszystkie powstają w Polsce, niektóre są budowane przez Polaków za granicą. A z drugiej strony dowiadujemy się, że w Global Innovation Index Polska zajmuje 29 miejsce na świecie i 25 w Europie, jedno z najgorszych na kontynencie. Więc jest bardzo źle, umiarkowanie, czy może te wszystkie parametry wskazują jednak na coś innego?
No ja myślę, że my trochę jesteśmy late to the game. <laughs> Czyli powiedzmy 10 lat temu ten ekosystem startupowy w Polsce był wczesny, były pieniądze z NCBR-u, byli jacyś inwestorzy, ale ta sytuacja, którą widzimy dzisiaj, jest jakby bez porównania inna. No a te 10 lat temu powiedzmy Londyn, Berlin, Monachium, Paryż to były miejsca, które no, nawet w Europie były dużo bardziej zaawansowane. Już wydarzył się Skype, czyli w Tallinnie był duży exit i tak dalej. Więc wydaje mi się, że ten element czasu jest niezbędny. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze wszyscy się uczą, jak grać w tą grę, to jest dość skomplikowana gra, a po drugie są takie zdarzenia, które wspierają i przyspieszają taki ekosystem, czyli dla osób, które pracowały przynajmniej przez chwilę w firmie, która ma sukces międzynarodowy, jak na przykład Booksy, jest łatwiej odejść, założyć następną firmę i trochę powtórzyć, może nie pomysł biznesowy, bo to pole jest już jakby zaorane, ale użyć tych mechanizmów i wiedzy do tego, żeby zbudować kolejną firmę. No jak to się robi pierwszy raz, to jest więcej potknięć i pomyłek i problemów. Wydaje mi się, że ta wiedza, jak budować startup w Polsce, jest dzisiaj naprawdę dużo lepsza niż była jakiś czas temu.
Konradzie?
Tak, ja tutaj w pełni się zgodzę i na pewno naszym skarbem są absolwenci uczelni wyższych. To są ludzie bardzo innowacyjni, tacy, których widzimy naprawdę w najlepszych firmach na świecie. Połowa zespołu OpenAI to byli Polacy na wczesnym etapie rozwoju. I rzeczywiście mamy świetnych astrofizyków, biochemików, świetnych informatyków. To są ludzie, którzy naprawdę robią wyjątkowe rzeczy. Natomiast ten ekosystem rzeczywiście on się rozwija od kilkunastu lat intensywnie, jest na wczesnym etapie rozwoju. Mamy środki, aby inwestować w rundy pre-seed, seed, rundy A, ale już rundy B to są rundy inwestycyjne, które widzimy bardzo rzadko, a rund C i D praktycznie nie ma. Więc no, faktycznie jest tak, że to środowisko dopiero teraz się krystalizuje i mocniej rozwija. A na pewno pomogłoby większe zaangażowanie państwa, bo tak jak mówiłeś, mamy 1,4-6% PKB inwestowane w innowacje, gdzie średnia w Unii Europejskiej to jest 2,2, więc naprawdę zajmujemy jedno z ostatnich miejsc. I to jest problem, który dotyka tych młodych ludzi, którzy zakładają firmy, ale też innym problemem jest to, że startując na przykład w Stanach z takim startupem albo w Anglii, taki młody człowiek, on oprócz tego, że uzyskuje wsparcie w zakresie właśnie edukacji, jak inkubować takie startupy, dostaje dofinansowanie, to tam Ten ekosystem biznesowy bardzo ściśle współpracuje z ekosystemem naukowym i jest wspieranym jeszcze przez politykę, w szczególności w Stanach. I wszystkie te trzy strony mają biznes w tym, żeby ze sobą współpracować. U nas to jest troszeczkę oderwane cały czas. To znaczy w tym ekosystemie naukowym bardzo często mamy naprawdę wyjątkowe prace naukowe, ale są bardzo rzadko komercjalizowane. A z drugiej strony ten ekosystem biznesowy często czuje się jakoś ignorowany przez to, co się dzieje w polityce. I to są takie trzy światy, których jeszcze w Polsce nie zaczęliśmy chyba składać razem do kupy. A połączenie ich naprawdę daje olbrzymią, olbrzymią przewagę i olbrzymie możliwości, co widzimy właśnie w Stanach i w Anglii.
No, zwłaszcza w Dolinie Krzemowej, gdzie jest Stanford, gdzie jest Berkeley, widać, że rzeczywiście to są takie huby akademickie, które zasilają biznes i biznes bardzo chętnie czerpie z tego kapitału intelektualnego, który tam jest wytwarzany. A wy w swoich organizacjach współpracujecie w jakiś sposób ze środowiskami akademickimi, wykorzystujecie te innowacje, które tam powstają, albo dajecie jakąś szansę naukowcom, którzy chcą spróbować swoich sił w biznesie?
Mój współzałożyciel Marek Cygan jest profesorem na uniwersytecie i wciąż prowadzi zajęcia i prowadzi doktoraty, magisteria, prowadzi kurs nauczania, robotyka i uczenie maszynowe. <laughs> A my jesteśmy współsponsorem takiego laboratorium, które właśnie się zajmuje takimi problemami. My jako No Magic, tym współudziałowcem w tym jest Uniwersytet Warszawski, więc tak, mamy taki osobisty związek. Wydaje mi się, że to jest ważne i wydaje mi się, że jak patrzę na ten ekosystem młodych startupów, czy przepływu ludzi pomiędzy akademią i startupami, no to przez te ostatnie parę lat jest tego na pewno dużo więcej. Dużo więcej otwartości na to i takiej chęci wyniesienia tej wiedzy z uniwersytetu, z badań tam i zastosowania. Natomiast taki drobny komentarz, Konrad, no jest taki, że ja bym nie dyskryminował ze względu na wiek, pod względem tego, kto ma zakładać startup. To znaczy oczywiście ludzie, którzy właśnie skończyli studia, to oni często zakładają i trochę tych przykładów międzynarodowych, takich ludzi, którzy założyli startupy zaraz po swoim doktoracie, czy nawet jeszcze przed nim jest, tak? Natomiast statystyka <laughs> mówi, że średni wiek założyciela startupu, który się udał, jest tam gdzieś koło 40, czy nawet powyżej 40, więc mając jakieś doświadczenie biznesowe, no po prostu część rzeczy nie trzeba wynajdować na nowo, tylko mniej więcej wiadomo, jak je zrobić.
Ty zacząłeś w wieku 48 lat.
Tak, dziękuję, że mi przypominasz.
Proszę uprzejmie.
Czyli ja mam szansę na kolejny startup również.
Zdecydowanie, tak.
Blisko 50.
I dobrze kogoś młodego zatrudnić, ale... <laughs>
Tak, ja mam jeden komentarz do tego. No, rzeczywiście jest tak, że ta wiedza wśród młodych ludzi, ale też właśnie wśród naukowców teraz jest na takim poziomie już, gdzie nie tylko mówimy o tym, jak robić naprawdę niesamowite prace naukowe, ale też właśnie jak tworzyć startupy, jak je rozwijać, jak je później skalować i ona już nie jest tak trudna i nie jest taką magią, jak ja pamiętam 15 czy 20 lat temu. Natomiast jest tak, że często ci młodzi ludzie, którzy są naprawdę wybitni i osiągają wyniki, czy w jakichś olimpiadach naukowych, czy robią jakieś wyjątkowe prace badawcze, oni w niewielkim stopniu zostają w Polsce. To znaczy jest tak, że wiele krajów, na przykład Stany, mają programy przyciągania talentów naukowych z zagranicy, mają deficyt na swoim rynku i ta oferta dla młodych ludzi, którzy kończą uczelnię, no jest teraz olbrzymia. O nich naprawdę się biją najlepsze firmy na świecie i najlepsze uczelnie na świecie. Polska jest takim krajem, gdzie naprawdę jesteśmy taką perełką, która jest bardzo intensywnie teraz penetrowana przez takich headhunterów i dobrze by było, żeby ci młodzi ludzie mieli jakąś ofertę tutaj w kraju jednak, żeby zostali, a nie żeby budowali PKB innych krajów, bo my zainwestowaliśmy w ich edukację jako kraj, zainwestowaliśmy w to, żeby oni się nauczyli przedsiębiorczości, być może czasami pomogliśmy im jeszcze w tych pierwszych startupach, inwestując w rundy tam pre-seed, seed albo w jakieś akceleratory przedsiębiorczości. Jeżeli oni wyjadą z Polski i założą biznesy gdzie indziej, to ten cały nakład, który włożyliśmy, tą inwestycję naszą narodową w tych młodych ludzi, no ona zostanie spożytkowana zupełnie, zupełnie gdzie indziej. Przydałoby się, żebyśmy mieli właśnie taki plan, który jest taki endgame dla tych młodych talentów, dlaczego oni powinni właśnie nie tylko się tutaj rozwijać, ale przede wszystkim później odnosić sukcesy i zostać w Polsce. Jeszcze nie do końca wiem, jaki jest pomysł na to, a mam nadzieję, że on powstanie szybko, bo ten odpływ jest widoczny.
To ja może do tego tylko dodam, że Polska ma takie geopolityczne piętno, że jest i za duża, i za mała.
Klątwa 38 milionów.
Tak, że to, co mi się wydaje, to już się teraz nie dzieje tak bardzo, ale wydawało nam się, że biznes można budować w Polsce i wiele biznesów można budować w Polsce, ale to, co nazywamy startupami, trzeba budować globalnie, no przynajmniej europejsko, ale tak naprawdę bardziej niż europejsko. No i z tego punktu widzenia mi się wydaje, że nie zawsze jest łatwo powiedzieć, czy my jesteśmy polską firmą, czy wy jesteście polską firmą. No jesteśmy polską firmą z serca. Dwóch z trzech współzałożycieli jest Polakami. Nasze największe biuro jest tutaj w Polsce i rozwijamy technologię w Polsce. Ale dzisiaj w zarządzie naszej firmy jest trzech Polaków, trzech Niemców, ktoś tam jeszcze, pięć osób poza Amerykanin i Dunka. Pięć osób jest poza Polską.
Tak tutaj nie mieszka, więc, ale to z drugiej strony jest konieczne do tego, żeby właśnie podbijać te duże rynki, a nie działać na super fajnym rynku, ale za małym do tego, żeby wygrać w takiej grze produktowej.
A właśnie, a czym takie innowacyjne projekty, takie firmy jak wasze mogą konkurować o ten największy talent? Bo kapitałem się nie da, gdy wychodzi Meta na rynek i wykłada dziesiątki czy wręcz setki milionów dolarów na najzdolniejszych ludzi zajmujących się AI. Więc jeżeli nie pieniędzmi, to czym? Jak ich ściągać, jak wdrażać struktury swoich organizacji, być może zachęcać do tego, by kiedyś sami też budowali swoje biznesy.
No to, co my robimy na co dzień, bo zatrudniamy, rośniemy, to jest tak, misja firmy, czyli co robimy, dlaczego, automatyzujemy trudną, powtarzalną, monotonną ludzką pracę, budujemy mózg dla maszyn. To się wielu osobom podoba. Oni nam mówią, że to nie jest następny fintech albo coś takiego. Wydaje mi się, że kultura firmy też to, jak się zbudowało początek zespołu, to powoduje te nasze interview, czyli próba dostania się do firmy jest dość skomplikowana, tam jest on-site, czyli trzeba do nas przyjechać, porozmawiać. My też komunikujemy, kim jesteśmy podczas tych interakcji, to jakby przepytujemy tych kandydatów, ale oni mają szansę zobaczyć.
Czy ty wykorzystujesz jako rekruter te słynne googlowskie sztuczki? Jako człowiek, który spędził wiele lat w Google, budował polskiego Google'a?
Ja już to delegowałem, ale jest tak zwany problem solving interview <laughs> i tam no, zagadki algorytmiczne są zadawane po to, żeby zobaczyć, czy ludzie trochę wyprowadzeni z równowagi potrafią myśleć nie o problemach, które dobrze znają, tylko o takich bardziej abstrakcyjnych problemach. I przez chwilę żeśmy się zastanawiali, czy tego nie wyłączyć, no bo w sumie jakie jest zastosowanie takiego interview, ale zastosowanie jest takie, że jak chcesz się szybko poruszać i komunikować w krótki, precyzyjny sposób i żądać od swoich ludzi, żeby oni rzeczywiście myśleli nie tylko jak coś było robione w przeszłości, ale jak my to mamy robić, bo jeszcze nikt nie odniósł sukcesu na tym rynku, na którym działamy, no to takie umiejętności myślenia abstrakcyjnego są bardzo przydatne.
Ja tutaj może dodałbym jeszcze jedną rzecz i powołam się na przykład, być może Państwu znany. Ludzie często chcą pracować po prostu dla ambitnych projektów albo dla ludzi, którzy w jakiś sposób elevate, podnoszą ich rozwój. I tutaj dobrym przykładem był Instytut Ideas doktora Sankowskiego, pierwszy instytut AI, który Współpracował na szeroką skalę z biznesem w Polsce. I osobowość tego twórcy tego instytutu ściągnęła rzeczywiście największe talenty i z takich uniwersytetów jak Oxford czy MIT, które mogły się rozwijać za granicą, ale chciały robić projekt właśnie tutaj w Polsce. Więc atrakcyjność projektu dla ludzi, którzy chcą się rozwijać, jest absolutnie, absolutnie kluczowa. I takie pomysły mogą tutaj powstać. Troszeczkę gorzej mamy z komercjalizacją tutaj tych lokalnych pomysłów, co było widać, jak się sytuacja z Instytutem IDEAS zakończyła, tak, po zmianach politycznych.
No ale wszystko koniec końców skończyło się dobrze. IDEAS wrócił pod nową postacią i funkcjonuje, dalej zajmuje się tym, czym się zajmował, tylko już nie ma tej presji na ośrodek researchowy, by przynosił zyski w drugim roku swojej działalności czy trzecim.
Tak, no ale tutaj mówimy o największym polskim instytucie AI, który miał finansowanie na poziomie najpierw 20 milionów, później 27, tak? To jest 50, a w piku teraz wystąpiło kolejne 50, tak? W skali takich instytutów i firm nawet, które prywatnie się zajmują AI, to jest coś zupełnie marginalnego, tak? Jeżeli chodzi o nakłady. I mówimy o strategicznym projekcie dla kraju, który miał, nie wiem, wprowadzić naprawdę być może takie fundamentalne zmiany, które być może zmienią energetykę w Polsce, bezpieczeństwo nasze, tak? I to są nakłady, które jak rozmawiamy z ludźmi za granicą, że to jest polski instytut, który naprawdę może zrobić wiele dla tego kraju, no to oni się zastanawiali, czy to zainwestowała osoba prywatna, czy może była jakaś zrzutka dookoła.
Czy tam ktoś zera nie dodał?
Chciałem powiedzieć, że ludzie w Polsce mają ambicje, natomiast jeszcze dobrze było, żeby nasze państwo miało ambicje to, żeby tutaj budować ten ekosystem, tutaj budować przedsiębiorczość, inwestować w nas, a nie kupować tylko na zewnątrz. I dopóki to się nie stanie, to rzeczywiście będziemy nasze pieniądze wydawać na to, aby firmy zagraniczne te zyski gdzieś konsumowały u siebie i nigdy nie zbudujemy naszego przemysłu, nigdy nie zbudujemy naszego AI, nigdy nie zbudujemy takich firm, które będą w stanie konkurować i to jest tylko i wyłącznie kwestia strategii. To pokazała, nie wiem, Japonia od razu po wojnie, tak, gdzie produkty japońskie były synonimem bubla i dopóki oni nie zaczęli rzeczywiście stymulować własnego rynku i dawać szansę lokalnym przedsiębiorcom, to nigdy byśmy teraz nie korzystali z telewizorów Panasonica i Sony. Tak? Jest to niezbędny etap tak naprawdę w budowaniu takiej gospodarki. No i my jesteśmy przed tym etapem, mi się wydaje, cały czas.
Ja bym jeszcze na moment wrócił do czegoś, co powiedziałeś, czyli jakby tych początków, ja bym powiedział aspiracji i motywacji dla ludzi. Znaczy, jedna rzecz to są pieniądze, ile tam jesteśmy w stanie włożyć w jakiś instytut, ale druga rzecz to jest Kim chcieliby być nasi licealiści? <laughs> I to jest rzecz, gdzie wydaje mi się, że ta komunikacja jest słaba. My jesteśmy małym sponsorem Olimpiady AI licealnej. Wydaje mi się, że to jest taka jedna z takich rzeczy, które trzeba rozwijać, czyli pokazywać, hej, to jest kawałek matematyki, trzeba się nauczyć czytać papiery naukowe, jest open source, w którym można eksperymentować. Nie ma dolnej granicy wieku, kiedy można się tym interesować. No i pytanie, jakby nasza młodzież, czy aspiruje do bycia lekarzem, strażakiem, policjantem, biznesmenem, czy AI researcherem? Ja te młode osoby, które spotykam, zachęcam do tego, żeby się zajmowały matematyką, pochodnymi naukami, sztuczną inteligencją, która rozwija się obecnie w nieprawdopodobny sposób, jest po prostu bardzo fascynująca, i innymi takimi rzeczami, raczej niż tymi miękkimi domenami.
Powoli zmierzając do finału, jeszcze jeden wątek chciałem zahaczyć. Właśnie wspomnianego Piotra Sankowskiego, z którym jakiś czas temu rozmawiałem, pytając go o to, co musiałoby się stać, żeby Polska rzeczywiście wykorzystała swój potencjał w obszarze sztucznej inteligencji i stała się istotnym graczem. I on powiedział, że na poziomie całego państwa musimy zadecydować, że chcemy być w tym dobrzy. I jak już podejmiemy tę decyzję, to będziemy mogli podejmować kolejne kroki, inwestować pieniądze, inwestować je sensownie. I chciałem was zapytać o to właśnie, na co my powinniśmy postawić. Czy jest jakaś taka specjalizacja, jakiś obszar nowotechnologiczny, w którym wydaje się, że mielibyśmy szansę stać się rzeczywiście graczem klasy światowej?
To ja zaryzykuję. <laughs>
Śmiało.
No, mamy za granicą wojnę. Wydaje mi się, że defense, czyli różne technologie, które bronią demokracji w najprzeróżniejsze sposoby, jest pora, żeby w nie inwestować, a wydaje mi się, że my tak emocjonalnie to czujemy ciężar tej wojny, która jest bardzo blisko. Tego Amerykanie nie czują, to dla nich jest jakby zupełnie abstrakcyjna rzecz. Więc tu wydaje mi się, że jakby są komponenty. Nasze państwo już wydaje dużo pieniędzy na zbrojenia, więc część z tego to mogłyby być zupełnie nowe rozwiązania. No a bardzo dużo tego się dzieje właśnie za naszą granicą, że tam ta technologia się rozwija. Ale myślę, że szerzej rozwiązania AI-owe to w zasadzie nic nie znaczy, <laughs> ale wydaje mi się, że tutaj rozwijanie przynajmniej edukacji w tym kierunku i tych właśnie ambicji do tego, żeby wymyślić nowe zastosowania, to jest właściwy kierunek.
Konradzie, ty nawet już coś w tym kierunku defensowym robisz.
Tak, znaczy ja chciałem powiedzieć, że no, w bieżącej sytuacji to, co powiedziałeś, ma zdecydowany priorytet, bo naprawdę nieważne jest to, jakie sukcesy tutaj osiągniemy, jak duże firmy zbudujemy, jeżeli Jeżeli za chwilę te firmy będą musiały być zamykane i będziemy w podobnej sytuacji jak Ukraina, albo będziemy mieli jakąś wojnę hybrydową do naszych granic i dużą niepewność biznesową też dla rynku inwestycyjnego, co się zakończy też jakimiś problemami dla polskich firm. A zdecydowanie tak. Mamy duży potencjał, tylko ten potencjał musi mieć też rynek zbytu. I ja bardzo lubię właśnie tę deklarację, że będziemy wydawać te 5% PKB i zdjęcia w prasie z polskimi firmami, tylko chciałbym zobaczyć na liczbach, jak to jest realizowane i nie jest realizowane dobrze aktualnie, tak? To znaczy tutaj na przykład, tak, polskie startupy mogłyby partycypować, jak wiele w ogóle firm prywatnych, jako tak zwany sektor B do podniesienia naszej odporności, jeżeli chodzi o obronność, na przykład produkując takie systemy dual use. O tym się dużo mówi, natomiast jak spojrzymy na liczby, no to tych dronów w Polsce mamy tam tysiąc kilka, na Ukrainie obok się ich produkuje 4 miliony rocznie, tak? To jest 333 tysiące miesięcznie, tak? To Ukraina zużywa na wojnie 10 tysięcy dronów dziennie mniej więcej, tak jak mówi moja matematyka szybko. A my teraz zamówiliśmy 10 tysięcy dronów, które będą dostarczone w przeciągu 10 tysięcy lat od WB Elektro, 10 lat za 100 milionów złotych, tak? Więc rozmawiamy o takiej skali, tak? Mówimy o tych dronach FlyEye. I po prostu jak spojrzymy na liczbę, na rzeczywistość, jak my szybko nie tylko mówimy o tym, że inwestujemy w Polskę, ale co się rzeczywiście dzieje, ile kupujemy tego sprzętu w polskich firmach, jak szybko się rozwijają, nie wiem, polskie fabryki amunicji, o których się mówiło bardzo często, tak? Ostatnio, jak się rozwijają firmy dronowe, ale też takie rzeczy, gdzie my mamy wyjątkowe talenty, na przykład jeżeli chodzi o radary, tak? Przemysł optyczny, takie rzeczy związane właśnie z komunikacją, z cyberbezpieczeństwem. Tutaj mamy talenty, które budują po prostu sukces innych firm, tak? Gdzieś tam Andruile, Helsinki i inne. Mogłyby budować polskie, ale no, decyzje są takie, a nie inne.
A wojna się zmieniła i czołgi i helikoptery przestały jeździć i latać, bo po prostu spadają natychmiast i są niszczone przez te małe drony za parę tysięcy dolarów. Tak więc, no, ale miejmy nadzieję, że jest to obszar, który jakby jest ważny i znajdzie się tam droga do tego, żeby część pieniędzy popłynęła na rzeczy ryzykowne, niepewne, nowe, <laughs> które nie przychodzą od firm, które są uznane i mają takie logo, które wszyscy rozpoznają, jak Lockheed Martin, no tylko żeby były lokalne.
Nawet nie tyle na zakupy tych rzeczy, co na to, żebyśmy troszeczkę zmienili sposób, w jaki się uczymy jako Polska. Być może na takich przykładach dramatycznych, jakie mamy na Ukrainie, jak szybko się dostosowujemy do nowych realiów. Bo nawet nie chodzi o to konkretnie, co kupimy i w jakich ilościach, tylko rzeczywiście jak szybko redukujemy taki dług, który zaciągamy coraz bardziej, bo tam technologia niestety dzięki wojnie się rozwija bardzo szybko.
A my wydaje się, że zostajemy coraz bardziej w tyle. Tam każda rzecz technologiczna wdrożona na polu bitwy w przeciągu 3 miesięcy dzięki reverse engineeringowi pojawia się po drugiej stronie. To nie jest kwestia tego, ile oni mają teraz sprzętu i co wynajdą teraz, tylko jak szybko to wynajdują i jak szybko są w stanie wprowadzać innowacyjne pomysły, które im dają przewagę technologiczną. I to jest coś, co może decydować o przyszłości naszego kraju, więc inwestycja w instytuty badawcze, a w technologię lokalną i w to, żebyśmy rzeczywiście mieli coś, co jesteśmy w stanie nie tylko zamawiać z zewnątrz, ale robić na miejscu, ma fundamentalne znaczenie dla naszego bezpieczeństwa. My o tym dużo mówimy, ale jak spojrzymy na liczby, na zamówienia i na tempo tych zmian, no to odczuwamy taką głębokie zaniepokojenie chyba.
To miejmy nadzieję, że zmiana będzie polegała na tym, że będzie mniej gadania, więcej robienia. Bardzo Wam panowie dziękuję. Konrad Howard Booksy, Konrad Nowicki, No Magic.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za ten aspekt związany z budowaniem potęgi.